Biedronka stworzyła własną kolekcję ubrań, Fan Collection, tak naprawdę z myślą o swoich fanach. Od lat śledzimy trendy na rynku w Polsce i za granicą i tak naprawdę to był taki naturalny krok do poszerzenia naszego asortymentu modowego w sklepie. Fan Collection składa się z uniwersalnych produktów, które są idealne na wakacyjny wyjazd. Są to między innymi bluzy z kapturem na chłodny wieczór, t-shirty, buty sportowe oraz ikoniczne połączenie skarpetek i klapek. Kolekcja Fan Collection Biedronka jest skierowana tak naprawdę do wszystkich naszych fanów. Tworzyliśmy ją trochę z myślą o takiej młodszej target grupie niż zazwyczaj. E, ludziach, którzy lubią bawić się modą, którzy są odważni, którzy są wyluzowani, znają swoją wartość, ale też mają fajny dystans, bo ta nasza kolekcja jest też trochę taka z przymrużeniem oka. Widać to zresztą w naszej kampanii marketingowej. Zrobiliśmy kampanię szeroko zasięgową, digitalową, głównie na social mediach oraz nawiązaliśmy współpracę z kreatywnymi młodymi twórcami, tiktokerami, którzy stworzyli z-, razem z nami bardzo fajne materiały z historią na temat naszej kolekcji, które cieszą się zresztą bardzo fajnym odbiorem wśród, wśród naszych klientów. Pojawiło się mnóstwo komentarzy o tym, że to jest najlepsza reklama, że świetnie dopasowana, że w sumie mogą ją oglądać bez końca i, i, i naprawdę sprawia im to przyjemność. Dodatkowo, to co też się widać oczywiście w wynikach wyświetleń, tak? Bo to są wyniki wyświetleń po kilku dniach w milionach, więc to jest taka połowa sukcesu i już po kilku dniach możemy śmiało się pochwalić, że ta druga połowa sukcesu to jest sprzedaż wybranych artykułów w pięćdziesięciu procentach. Jest to kolekcja limitowana, więc uważamy, że to już można nazwać fajnym osiągnięciem i niedługo będziemy mogli powiedzieć o pełnym sukcesie naszej kampanii.